Cześć, z tej strony Filip z technologii N G O kropka P L. Dzisiaj przygotujemy razem świąteczną e-kartkę, którą później można wysłać e-mailem, e, lub w postaci załącznika. E, w internecie pełno jest narzędzi, które umożliwiają tworzenie takich kartek, jednak moim wyborem jest narzędzie Canva. E, Can-, e, żeby móc z niego skorzystać, wystarczy wy-, udać się pod, e, adres w w w kropka canva kropka com i zarejestrować w witrynie lub skorzystać z logowania przy użyciu dwóch portali społecznościowych. Ze względów bezpieczeństwa, e, radziłbym raczej zarejestrować się, jednak, e, na potrzeby tego tutorialu skorzystamy z mojego konta Google Plus, e, którym zalogujemy się do, e, tego serwisu. Tak wygląda menu główne, e, portalu canva kropka com. E, tu na dole znajdziemy e, kartki, nad którymi wcześniej pracowałem, a na górze, e, są, e, jest to skrót do tworzenia, e, projektów z gotowymi presetami, e, o określonej rozdzielczości, w zależności od tego, gdzie zamierzamy publikować naszą kartkę. E, Ponieważ będziemy w-, e, tworzyli kartkę świąteczną, wybierzemy sobie rozmiar kartka. E, Jest to o tyle istotne, ponieważ, e, dzięki wybraniu kartki, e, z gotowych układów możemy skorzystać ze świątecznych gotowych presetów. Znajdujemy się w menu tworzenia takiej kartki i tu z lewej strony znajdziemy podstawowe narzędzia potrzebne do poruszania się po programie Canva. Mamy zatem gotowe układy, e, elementy, z których możemy skorzystać, e, które będą urozmaicały naszą, e, kartkę, jak podstawowe kształty geometryczne, ramki, czy nawet, e, z okazji świąt jest utworzona specjalna świąteczna, e, świąteczna zakładka, w której znajdziemy wszystkie przedmioty związane ze świętami. Mamy także tutaj tekst z różnymi ramkami do wyboru lub, e, osadzony w różnych innych kształtka, kształtach, tło, które możemy wybrać do naszej kartki, a także, e, Canva umożliwia przesłanie na przykład swojego zdjęcia, które stanie się elementem takiej kartki świątecznej. A zatem do dzieła. Przejdźmy do przygotowanych, y, presetów przez Canvę. Tutaj w układach będziemy mieli kilka proponowanych. Y, Jak widać na samej górze mamy te związane ze świętami. Y, Tutaj można znaleźć w prawym dolnym rogu jest taki napis bezpłatny, y, a to ponieważ dlatego, że nie wszystko w Canvie jest bezpłatne. Y, Jak zjedziemy niżej, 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 y, po-, zaczną pojawiać się w końcu kartki, za które trzeba zapłacić około jednego dolara. E, Lepiej to będzie widoczne w przypadku elementów, e, z których, e, k-, dekoracyjnych, których będziemy używali później do, e, naszych kartek świątecznych. Wybierzmy jeden z gotowych presetów przygotowanych przez Canvę. Powiedzmy, że, e, odpowia-, będzie nam odpowiadał któryś z tych bocznych presetów. E, Mi osobiście podoba się ten, jest estetyczny, wystarczy dokonać kilku prostych zmian. Bardzo dobra pozycja wyjściowa do tworzenia naszej kartki. Wybraliśmy już swoje tło dla naszej kartki, no ale chcielibyśmy w nim zmienić kilka elementów, oczywiście, żeby uczynić kartkę bardziej personalną. W tym celu może zaczęlibyśmy od zmiany tła naszej kartki. To wydaje mi się takie delikatnie wyblakłe. Poeksperymentowałbym trochę z niebieskim. W tym celu staram się zaznaczyć element tła kartki, czyli żaden z nie klikać żadnego z aktywnych elementów. Tak jak widzicie, tutaj pojawiają się takie proste kąty wokół choinek, wokół napisów, więc staram się znaleźć element nieaktywny, czyli tło kartki i najeżdżam tutaj na kolor i będę teraz poszukiwał, eksperymentował, eksperymentował trochę z kolorami. Mam swój ulubiony kolor, którego często używam. Jest to taki ciemny niebieski wpadający trochę w zielony i pomyślałem, że jest to dobre tło dla naszej świątecznej kartki. Żeby zrobić trochę miejsca dla naszego projektu do celów graficznych, usuniemy niepotrzebne ramki, zaznaczając i naciskając Delete, bądź klikając w prawym górnym rogu przycisk Usuń. Zjedźmy trochę w dół tym napisem, może rozstrzelmy delikatnie na naszej kartce te choinki. Wszystko wygląda bardzo ładnie i estetycznie, no ale kartka jest, trzeba przyznać, że jest dosyć pusta. Aby dodać kilka elementów, które by wpasowały, wpasowywały się w świąteczną atmosferę, w, poszukamy sobie tutaj w wyszukiwarce rzeczy związanych ze świętami, wpisując Christmas. W lewym menu wyskoczyły nam elementy, które kojarzą się ze świętami albo po prostu zostały przez twórców otagowane jako rzeczy związane ze świętami. Dobrze, może byśmy troszkę nadali taki bardziej świąteczny charakter naszej kartce. Na pewno coś, co nam się kojarzy ze świętami, to są prezenty. Przeciągnijmy jeden prezent tutaj. Jest on zdecydowanie za duży, widać to na pierwszy rzut oka. Jeżeli chcemy go zmniejszyć, łapiemy w prawym dolnym rogu za róg tego elementu i wyskakuje nam pozycja zmień rozmiar. Taki zmniejszony prezent położymy pod choinką, może jeszcze delikatnie go zmniejszymy. No i teraz Najłatwiej wypełnić nasz obraz będzie innymi prezentami, na przykład kopiując ten, który mamy tutaj. W tym celu jedziemy w prawy górny róg naszego edytora i naciskamy kopiuj. Raz, dwa, trzy, cztery. Powiedzmy, że pięć prezentów wystarczy. Położymy po dwa pod tymi choinkami, a pod tamtą choinką znajdzie się tylko jeden. Mamy już prezenty. Teraz wypadałoby przystroić choinkę. Wybierzmy jakieś elementy wystroju. Powiedzmy, że centralną choinkę ubierzemy w gwiazdę. Ta gwiazda jest oczywiście za duża, zmniejszamy ją sobie tak, jak robiliśmy to wcześniej z prezentem. E, Może przy okazji zmniejszania warto również dodać, że każdy element można dowolnie obracać. Wystarczy najechać tutaj na ten zawijas i myszką obrócić go pod kątem, w jakim chcielibyśmy go obrócić, ale akurat gwiazdę umieścimy pod kątem prostym na naszej choince. Nasza choinka ma już gwiazdę, teraz pozostaje tylko przystrojenie jej. Z lewego menu powyciągam różne ozdoby jak bombki i cukierki i szybko zawieszę na naszych choinkach w sposób, jaki już przerabialiśmy wcześniej. Postanowiłem również dodać bałwana, aby lepiej zagospodarować pustą przestrzeń naszej kartki. Dobrze, y, mamy zapełnione nasze tło, zostawiliśmy sobie odpowiednią ilość miejsca na napisanie naszego tekstu. Warto jeszcze przy edycji elementów obrazu wspomnieć, że Canva daje możliwość e, przesuwania elementów w tył. Czyli powiedzmy, jeżeli chcielibyśmy, aby ta bombka sprawiała wrażenie jako zawieszona na tyle choinki, musimy zaznaczyć ten element i zmień położenie. Dajemy do tyłu, jeszcze raz do tyłu, jeszcze raz do tyłu, ponieważ musimy kolejne elementy naszego obrazu pokonać, ponieważ było kilka, kilka elementów jak, jak prezent, jak choinka, jak padający śnieg, więc dawaliśmy do tyłu tak długo, aż rzeczywiście bombka znalazła się na tyle. Może zrobimy to samo z drugą bombką dla przećwiczenia. Może wybierzmy tą czerwoną bombkę i znowu zmienimy jej położenie do tyłu i dzięki temu sprawia one wrażenie, że została zawieszona na tyle choinki.
W momencie, gdy skończyliśmy edycję graficzną, nazwijmy to w ten sposób, przejdźmy do napisów. Tutaj mogą pojawić się pewne kłopoty, ponieważ nie wszystkie fonty są, obsługują polskie znaki. Sprawdźmy, czy ten wybrany przez nas obsługuje. Wpisujemy Wesołych Świąt i z naszym tekstem w momencie, kiedy chcemy wystukać E, dzieje się coś dziwnego. Generalnie Canva może mieć kłopoty w różnych przeglądarkach w ogóle z polskimi znakami, ale jest bardzo prosty sposób, żeby się przekonać, czy dany font obsługuje polskie znaki. Wpisujemy tekst Wesołych Świąt do notatnika, kopiujemy tekst i wklejamy go w Canvie. Tekst wyszedł dziwnie pogrubiony, oznacza to, że polskie znaki przez ten dany font nie są obsługiwane. Co zrobić? Znalazłem w internecie listę fontów obsługujących polskie znaki. Na stronie, którą wkleję poniżej filmu, i t myślnik inkubator kropka p l, jest, ktoś przygotował taką listę rzeczy, listę fontów obsługujących polskie znaki w Canvie. Naszym zadaniem jest wyszukać takiego, który będzie pasował charakterem do naszej kartki. Jak na przykład na pierwszy rzut oka widzę, że będzie to Engagement, Kushan Script czy Yellowtail. Zaznaczam nasz, nasz tekst. Zaznaczam nasz tekst po wklejeniu i z listy fontów wybieram ten, który obsługuje polskie znaki. Ważne, właśnie przy okazji też coś się stało, o czym warto wspomnieć. Niechcący przesunąłem, przesunąłem nasz prezent spod choinki. Zawsze można cofnąć z dokonanych zmian pod skrótem kontrol Z lub tutaj mamy gdzieś cofnij, jest tutaj cofnij, e, lub też możemy ponowić cofniętą zmianę, czyli przywrócić e, tą zmianę, którą dokonaliśmy. E, Canva pamięta do kilku e, zmian wstecz, więc można e, wykonać to polecenie cofnij kilkukrotnie. Zatem wybierzmy jeden ze wspomnianych wcześniej fontów. Yellowtail. Tak, rzeczywiście obsługuje polskie znaki, wszystko wygląda spójnie. Tamten błąd sprawił, że tekst został wyrównany do lewej krawędzi. Musimy przywrócić mu wyśrodkowanie, jeżeli chcemy, żeby znalazł się na środku naszej kartki. W tym celu dajemy tutaj, rozwijamy z menu wyrównywanie tekstu i środkujemy.
Może niekoniecznie chcemy korzystać z koloru białego. Zmniejszyłbym również trochę wielkość naszego fontu. W tym celu najeżdżam tutaj, rozmiar czcionki rozwijam menu i powiedzmy, że obniżę o osiem punktów do rozmiaru czterdzieści dwa. Chciałbym również zmienić kolor tej, tego napisu. Tutaj mam wybrany kolor taki kościsty, może to nie jest, nie jest to do końca biały. Dajmy na coś bardziej świątecznego, powiedzmy kolor czerwony. Nie wiem, czy nie za dużo tego czerwonego, to się zaraz okaże. Moim zdaniem może być. Dobrze, mamy gotowe świąteczne życzenia, wesołych świąt. Oczywiście mogą one być dużo bardziej rozbudowane, no ale na, na, do celów poradnikowych nie ma co tego rozbudowywać, ale jeszcze przydałoby się dodać, od kogo jest, jest, są te życzenia. W tym celu zaznaczę sobie z menu tekst, wybiorę sobie powiedzmy podtytuł. No, różni się to głównie tym, że nagłówek będzie po prostu większą czcionką domyślną, podtytuł będzie mniejszą, a dodaj trochę treści będzie oczywiście tekstem najmniejszym. Powiedzmy, że składam życzenia w imieniu całej naszej fundacji F R S I, więc dopiszemy tutaj życzy F R S I. Znowu mam kłopot z polskimi fontami, znowu więc uciekniemy się do tego fortelu. Otworzymy sobie notatnik, wpiszemy tutaj nasz tekst po polsku, przekopiujemy go i wklejamy. Pojawił się tekst przekopiowany z notatnika. Znowu chciałbym mu zmienić kolor. Można zmienić kolor, korzystając tutaj z gotowych kolorów proponowanych przez Canvę, ale również można skorzystać z przybornika kolorów, który zmienia kolor czcionki tak samo, jak był zmieniany kolor tła. Poszukajmy koloru pomarańczowego dla naszego podpisu życzy F R S I. Ten kolor zmienia się na bieżąco, również tak jak tło. Wybierzmy kolor pomarańczowy. Tutaj można zmienić jego odcień na ciemniejszy lub jaśniejszy. Powiedzmy, że troszeczkę go przyciemnimy i zostawimy w ten sposób. Nasza kartka wygląda praktycznie na gotową, no ale powiedzmy, że jeszcze ktoś może chciałby dołączyć na przykład swoje zdjęcie albo zdjęcie swojego zespołu do życzeń. W tym celu możemy skorzystać z przesyłania obrazu. Dajemy prześlij własne obrazy. Zobaczymy zaraz też, czy działa tutaj drag and drop. Bierzemy nasz folder z przygotowanym zdjęciem, przeciągamy, można przeciągnąć tutaj zdjęcie, jak najbardziej zostanie ono wysłane na serwer Canvy i za chwilę powinno być gotowe do użycia.
Tak, możemy użyć naszego zdjęcia. No, oczywiście nie dość, że ono przykryło naszą kartkę, to jest ono zdecydowanie za duże. Może zmniejszymy je trochę i włożymy je gdzieś tutaj i wykonamy także czynność, którą już wykonywaliśmy wcześniej. Zmienimy jej położenie i damy ją do tyłu tak, aby napis nachodził na zdjęcie. Nie do końca mi się to podoba. Pozwolę sobie przesunąć nasz, nasz napis. Zdjęcie umieszczę wtedy tutaj, żeby było wiadomo, od kogo pochodzi. Oczywiście nie będziemy dyskutowali o walorach estetycznych tego, co właśnie zrobiłem. Chciałem jedynie pokazać, że istnieje możliwość załączenia własnego pliku lub zdjęcia do takiej kartki świątecznej. Dobrze, uważam, że nasza świąteczna kartka jest już gotowa. Teraz trzeba ją w jakiś sposób pobrać lub wysłać. Do wyboru Canva daje nam udostępnienie takiej kartki. Możemy wysłać ją w postaci wpisu na Facebooku, tweeta, możemy wysłać również jako gotowy link. Możemy również po prostu pobrać do formatu P D F, J P G, P N G i zachować na naszym dysku i po prostu wstawić ręcznie do naszego maila lub po prostu wysłać jako załącznik. Canva posiada jeszcze wiele różnych możliwości, z których nie skorzystaliśmy na potrzeby tego poradnika. To jakby zostawiam już Państwu wybór z tego, z czego będziecie chcieli skorzystać, a z czego nie. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że ten krótki poradnik przypadnie Państwu do gustu, a także korzystając z okazji życzę wszystkim wesołych, radosnych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Do usłyszenia, do zobaczenia.